Witaj w przestrzeni Nawi. Przed nami nów, a zatem zapraszam na czytanie, co nowego idzie w Twoją stronę. Skorpionie, co nowego idzie w Twoją stronę? Według tarota to ósemka kielichów, czwórka buław i siódemka kielichów. Znasz dobrze transformację. Dla Ciebie zmiana to nie moda, ale natura. A właśnie teraz wszechświat prowadzi Cię w stronę wewnętrznej zmiany, która może rozpocząć się od pozornego odejścia, ale zaprowadzi Cię do miejsca, w którym znowu czujesz się u siebie, w sercu i w duszy. Ósemka kielichów to karta odejścia, ale nie ucieczki. To jest odejście z wyboru. Może masz wrażenie, że coś, co kiedyś miało sens, relacja, praca, sytuacja, dziś ci już nie karmi. Może czujesz wewnętrzną pustkę, której nie da się napełnić byle czym. Ósemka kielichów mówi: odchodzę nie dlatego, że nie kocham. Odchodzę, bo muszę odnaleźć siebie. To może być dosłowne rozstanie, ale też symboliczne oderwanie się od przeszłości, schematu lub nawyku, który cię ogranicza. Czasem ta karta pokazuje decyzję podjętą w ciszy, bez dramatów, bez fajerwerków, ale pełną odwagi. Z czwórką buław po odejściu przychodzi stabilność i świętowanie. Paradoksalnie, kiedy przestajesz szukać akceptacji gdzie indziej, zaczynasz budować ją w sobie. Czwórka buław to karta domu, współpracy, radości i poczucia bezpieczeństwa. Może wracasz do ludzi, przy których możesz być sobą. Może tworzysz nowe miejsce, dosłownie lub symbolicznie, gdzie twoja energia może się zregenerować. To znak, że po rozstaniu przychodzi nagroda, coś lekkiego, prawdziwego, twojego, może nawet moment ulgi. Dobrze, że nie poszedłem. Dobrze, że wybrałem siebie. Siódemka kielichów to karta iluzji, wyborów i marzeń. Gdy odzyskujesz wolność, nagle pojawia się wiele opcji, ale nie każda z nich jest szczera, nie każda ma wartość. Siódemka kielichów ostrzega: nie daj się zwieść pozorom. Wybieraj to, co jest zgodne z tobą, a nie to, co błyszczy na zewnątrz. To czas, by zaufać swojej intuicji, a Skorpion w tym akurat jest mistrzem. Możesz mieć teraz wiele pomysłów, nowych kontaktów, pokus, ale najpierw zapytaj siebie, czy naprawdę mnie to nasyca, czy to jest prawdziwe, czy to tylko fantazja. Skorpionie, nowe energie, które do ciebie idą, to przede wszystkim emocjonalna wolność i oczyszczenie przestrzeni życiowej. Odchodzisz fizycznie lub duchowo od tego, co już cię nie wspiera i właśnie dzięki temu robisz miejsce na coś autentycznego. Odzyskujesz siebie i choć droga może wydawać się mglista, w sercu dobrze wiesz, gdzie chcesz dojść. Tylko nie daj się zatrzymać złudzeniem po drodze. Masz wszystko, czego ci trzeba. Jasność, siłę i wewnętrzną prawdę. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.